Robienie filmów na YouTube to naprawdę fajna sprawa, szczególnie jako taki dokument swojej przygody z akwarystyką. Dlatego zawsze przy tej okazji zachęcam Wam, żebyście też robili filmy na YouTube i otwierali swoje kanały. Najlepszą nauką jest nauka na własnych błędach. Powiem Wam, że też naprawdę dużo uczę się nie tylko na swoich błędach, też z moich filmów, na których właśnie te błędy są udokumentowane. Jednym z takich błędów było umieszczenie nieodpowiednich kamieni w moim akwarium, tylko dlatego, że mi się podobały. Pamiętajcie, że myślenie jakoś to będzie w akwarystyce jest błędnym myśleniem. Znaczy, żeby była jasność, w samych kamieniach nie ma nic złego. Po prostu akurat ten rodzaj kamieni w moim akwarium się nie sprawdził, bo strasznie mi podnosił zawartość wapnia. Przypomnę, sto czterdzieści P P M. Ale już w akwarium z biotopem na przykład Malawi czy Tanganika te kamienie by się sprawdziły doskonale. A więc ja tutaj wcale nie obwiniam jakichś biednych kamieni, tylko po prostu moją osobę. I właśnie dzisiaj taki update tego akwarium dziewięćdziesiąt sześć litrów w tle. A ja będę Wam opowiadał o tym, jak ważny jest dobry, a raczej świadomy dobór poszczególnych produktów do Waszego wymarzonego akwarium. Dzisiaj porozmawiamy o sprzęcie, jaki powinniśmy zgromadzić do akwarium, a też powiem, jaki jest wręcz niepotrzebny. Czy musimy tysiące złotych wydawać na lampę do akwarium? Jak duża filtracja jest mi potrzebna do akwarium? C O dwa w akwarium. Potrzebne czy niepotrzebne? Aquascaping T V, witam i zapraszam na kolejny odcinek. Jest mi bardzo miło, że po raz kolejny spędzamy wspólnie czas. Jak Ci się tego typu filmy podobają, to już sam dobrze wiesz, co masz zrobić. Ja nie przedłużając, zapraszam na film, który tuż po krótkim intro. Na początek chciałbym Wam wszystkim uświadomić jedną, ale bardzo ważną rzecz. I trochę tutaj taki temat tego wstępu zaczerpnięty z mojego drugiego kanału, w którym się zastanawiam nad różnymi tajemnicami świata.
Właśnie, jeśli interesują Cię takie tematy, to zapraszam do opisu filmu. Możesz też Sektor Tajemnic, bo tak nazywa się mój drugi kanał, wpisać na YouTube lub znaleźć też w kanałach polecanych. Ale okej, do rzeczy. Musisz sobie jedno uświadomić i tu naprawdę nie będzie zbyt dużej przesady. Twoje akwarium to taki mikrokosmos zamknięty w szklanym pojemniku, który to pojemnik potocznie nazywamy akwarium. Kto jest tego mikrokosmosu stwórcą? Oczywiście, że ty. No chyba że <laughs> zaprzęgniesz do tej roboty na przykład mnie. Ale i tak ty będziesz władcą, zarządcą, może bardziej dosadnie. Mam nadzieję, że nikogo tutaj nie obrażę, bo to nie jest moim celem. Mam na myśli tutaj uczucia religijne. Jesteś dla tego mikrokosmosu, akwarium i co za tym idzie dla wszystkich żyjących organizmów w tym maleńkim świecie najzwyczajniej Bogiem. To od ciebie i tylko od ciebie zależy praktycznie wszystko, co spotka mieszkańców twojego akwarium. Proszę, nigdy nie zwalaj swoich niepowodzeń na jakieś inne czynniki. Wszystko to, co się wydarzy dobrego lub złego w twoim akwarium, to twoja zasługa. Nie męczmy zwierząt w swoich akwariach. Nie róbmy sobie urlopu od akwarium, na przykład w okresie letnim. A wiecie, co jest moim marzeniem największym? Żebyś poświęcił swojemu akwarium co najmniej trzy godziny tygodniowo. Przyznacie, że to nie za wiele czasu. Jeśli nawet ma to być kosztem tego, żebyś miał wybierać, czy oglądać filmy jakiegoś, pożal się Boże, akwarysty, amatora na YouTube, takiego jak ja, bądź mi podobnego, a miałabyś czy miałbyś zamiast tego zrobić porządek w swoim akwarium, to ja wolę, żebyś zajął się akwarium. Serio, daj spokój sobie z filmami, zajmij się robotą w akwarium. Oczywiście jestem nikim, żeby mówić tobie czy tobie, co masz robić, ale takie jest moje zdanie. Kochani, systematyczność, wiedza i doświadczenie to naprawdę bardzo ważne czynniki, jeśli chodzi o akwarystykę. Znam wielu ludzi, którzy zrezygnowało z akwarium, dlatego że po prostu pierwszy raz mu nie wyszło. Dlaczego tak się stało? Albo właśnie z braku czasu, jak nie masz tych trzech godzin tygodniowo, to daj sobie spokój od razu. Nawet nie bierz się za to i akwarystyka nie jest dla ciebie. Wyłów ryby, oddaj w dobre ręce i odpoczywaj. Miej więcej czasu dla siebie.
Kolejna sprawa. Dużo niepowodzeń jest spowodowanych przez niewiedzę i złe wybory. Szczególnie już na samym początku, kiedy dobieramy sprzęt do swojego akwarium. I zacznijmy może od najprostszego sprzętu, który jest nam potrzebny do akwarium. Chociaż mówię, że niektórzy się upierają, że ten sprzęt też jest zbędny. Chodzi tutaj o grzałkę. Jeśli twoje akwarium nie jest ustawione na dworze w jakimś ekstremalnie zimnym pomieszczeniu, a w pomieszczeniu z temperaturą pokojową, to sprawa jest prosta. Kiedy wymyślisz sobie, że w twoim wymarzonym akwarium będą mieszkały ryby zimnolubne, to możesz po prostu najzwyczajniej zapomnieć o grzałce. Temperatura wody jest zawsze dwa, niekiedy zależnie po prostu też gdzie to akwarium stoi, ale przeważnie dwa stopnie mniej niż ta, która jest na zewnątrz, czyli w pomieszczeniu, w którym to właśnie akwarium stoi. Kiedy zdecydujemy się na jakieś ryby ciepłolubne, po prostu kup grzałkę dedykowaną do wielkości twojego akwarium. Nie ma sensu tutaj robić jakichś wam rozkmin i mieszać w głowie z tymi watami. Po prostu wejdź na stronę internetową, zobaczysz, że na przykład grzałka X jest dedykowana do akwarium sto litrów, a ty masz sto litrów albo masz osiemdziesiąt litrów, no to po prostu tą grzałkę sobie spraw. Ja na przykład wolałem zawsze kupić grzałkę, która ma delikatny zapas. Dlaczego? Już wam tłumaczę moją śmieszną teorię. Może to trochę dziwne i śmieszne, ale dobra, powiem wam. Może tutaj teraz głupoty mówię, ale według mnie, jeżeli masz większą grzałkę, to po prostu czas nagrzewania jest krótszy, a co za tym idzie, jest jakaś tam oszczędność w zużyciu prądu. A to z kolei przekłada się na realne pieniądze. A teraz przychodzi mi do głowy pewne porównanie, może też to jest błędne porównanie, ale według mnie można to porównać do tego, że niektórzy ludzie uważają, że auto na przykład z małym litrażem jest oszczędne, a auto z większym litrażem już nie jest oszczędne. Oczywiście to jest według mnie błędne też rozumowanie. Mam nadzieję, że mnie tutaj rozumiecie właśnie z tymi moimi wywodami i przykładami. Jeśli chodzi na przykład o filtrację, tu sprawa jest bardziej skomplikowana. I teraz tutaj powiem Wam w sekrecie. Wiecie, że to, co piszą producenci, przeważnie to myk marketingowy. Mówię tutaj o tym, co jest napisane na pudełku filtra, jaka to jest wydajność i tak dalej, i tak dalej, wychwalanie pod niebiosa. A tak naprawdę testy, które robią, nie mają kompletnie nic wspólnego z rzeczywistością. I nie mam tutaj jakiejś konkretnej firmy na myśli, ale po prostu wszystkie jak leci. Piszą, że na przykład taki filtr nadaje się do akwarium maksymalnie trzysta litrów.
A wydajność pompy to na przykład tysiąc sto litrów na godzinę. Super! Cały problem w tym, że to po prostu najzwyczajniej najzwyklejszy kit. Dlatego, że te testy są robione na czystej wodzie. Mało tego, są ludzie, którzy zadali sobie trud i na własną rękę zrobili swoje testy tego samego filtra, który producent wychwalał, że właśnie powiedzmy ma wydajność pompy te tysiąc sto litrów. Okazuje się, że nawet na czystej wodzie wyniki są o wiele mniejsze niż te, o których nas z radością informują producenci. Ogólnie wielkie brawa dla wszystkich tych dzielnych ludzi, którzy właśnie zadają sobie tyle trudu, żeby robić takie testy. Ja niestety na to nigdy nie mam i nie będę miał czasu. Oczywiście mówię tutaj o tych ludziach z YouTube'a, którzy robili te testy, a nie o tych y, firmach, y, które produkują filtry. Nie ma też co wszystkich wkładać do jednego worka, ale powiem wam, że to, co piszą na opakowaniach, nie ma nic wspólnego z tym, co jest naprawdę w rzeczywistości. No i teraz pewnie wielu z was drapie się po głowie i się zastanawia. No tak, no ale i co teraz zrobić, jak nie można się kierować tym, co napisali na opakowaniu? Ja w tym filmie cały czas mówię z mojego doświadczenia i z mojego punktu widzenia. Jeżeli nie zgadzasz się z tym, co tutaj mówię, to masz do tego zupełnie, naprawdę duże prawo. Ale dobrze, powiem wam, czym ja się kieruję. Po pierwsze, kiedy jest taka możliwość, zawsze wybieraj filtr zewnętrzny. Jeżeli masz na tyle pieniędzy, jeżeli masz takie duże akwarium, zawsze kup zewnętrzny filtr. Oczywiście nie mówię tutaj o jakichś mega małych zbiornikach, takich na przykład, nie wiem, do czterdziestu litrów, ale jeśli ci warunki na to pozwalają, to wybieraj filtr zewnętrzny i to zawsze. Jeśli nie ma takiej możliwości, to ja na przykład zamiast małego wewnętrznego filtra kupiłbym sobie jakąś kaskadę, która też jest na zewnątrz. Najgorszą rzeczą, jaką możemy zrobić dla akwarium, to pójście po prostu po kosztach i kupienie filtra wewnętrznego. Drugą zasadą, jaką się kieruję, to muszę wiedzieć, co w danym akwarium będzie. Szczególnie chodzi mi tu o ilość ryb. Jeśli to ma być zwykłe akwarium, tutaj w cudzysłowie zwykłe, z normalną, i tutaj też normalną to dla każdego będzie co innego, obsadą, a nie jakieś jednogatunkowe bajorko, na przykład z sześcioma rybkami na sto litrów, to ja proponuję w takich akwariach kierować się tym, żeby brać filtr zewnętrzny o pojemności, a raczej dedykowany dwa razy więcej niż to, co pisze producent na pudełku.
Czyli prosty przykład. Jak masz akwarium sto litrów, to bierz filtr dedykowany do akwarium dwieście do dwieście pięćdziesiąt litrów. Jak masz akwarium dwieście litrów, to bierz filtr dedykowany do akwarium czterysta litrów. Według mnie takie słowa jak na przykład nadfiltracja w akwarium nie istnieją. Jeśli jest naprawdę duża nadfiltracja, to po prostu musimy uważać bardziej z nawożeniem, ale to temat na całkiem osobny odcinek. Dużo mówiliśmy o wydajności pompy, która jest naprawdę ważna, ale też ważna jest objętość medii filtracyjnych. Ważne, żeby umieścić tam dobre media filtracyjne. Nawet jeśli filtr będzie naprawdę świetnej jakości, a będziecie chcieli przyoszczędzić na mediach filtracyjnych, to po prostu nic wam to nie da. I teraz jeśli jesteśmy przy mediach filtracyjnych, tutaj możemy pójść w zależności od rodzaju akwarium w trzech kierunkach. Filtracja mechaniczna, czyli gąbki, waty, włókniny i tym podobne. Kolejna to filtracja chemiczna. W tym przypadku do filtra wkładamy różnego rodzaju wkłady, na przykład do usuwania metali ciężkich, na przykład do usuwania fosforanów czy do usuwania krzemianów. Wkład z węgla aktywowanego też należy do filtracji chemicznej. I ja na ten przykład nie trzymałbym właśnie tego wkładu cały czas. W końcu jest też filtracja biologiczna. Tu należy umieścić wszystkie materiały, przeważnie ceramiczne, o dużej porowatości, żeby miały się tam gdzie osiedlać szczepy pożytecznych bakterii. To tak pokrótce o filtracji. Jeżeli będziecie chcieli, żeby temat jakoś bardziej rozwinąć, to piszcie o tym w komentarzu. Dla ciekawostki dodam tylko tyle. Oczywiście można mieszać te typy filtracji. Można zrobić filtr, który będzie trochę mechaniczny, który będzie trochę biologiczny. I też na przykład z dodatkiem wkładów chemicznych. Jeżeli mamy na przykład akwarium, w którym się znajduje dwa filtry, no to przeważnie ludzie robią tak, że jeden filtr robią biologiczny, drugi robią mechaniczny. Kolejna sprawa, C O dwa w akwarium. Mieć albo nie mieć? Oto jest pytanie. Przyznam, że to jest naprawdę mega proste jak dla mnie pytanie. Kiedy nastawiasz się na hodowlę ryb akwariowych, to nie musisz, a wręcz do odradzam po prostu suplementacji C O dwa w akwarium. Mało tego, ja tam bym wręcz dodał jakiś kamień napowietrzający, czyli podający tlen.
Jeśli się nastawiłeś na tak zwane akwarium roślinne, to możesz podawać C O dwa, ale też niekoniecznie. Wszystko zależy od tego, jakie masz trudne rośliny i ile ryb jest w akwarium. Kiedy są w akwarium łatwe rośliny, a ryb jest wystarczająca ilość, trochę tego C O dwa będą produkować i nie musisz podawać dodatkowo C O dwa. Tutaj taka delikatna przerwa. Jak wiemy, C O dwa jest potrzebne do fotosyntezy roślin akwariowych. Jeśli masz trudne rośliny i patrz na to, co przed chwilą powiedziałem, i prawie wcale ryb, no to tam C O dwa będzie wskazane, dlatego że po prostu więcej będą te rośliny zużywać C O dwa niż będzie produkowane w akwarium. Dlatego w takim akwarium trzeba podawać, że tak powiem, ekstra C O dwa. Musisz jednak pamiętać, że C O dwa to nie antidotum na przepiękne rośliny. Czasem można sobie tym więcej zaszkodzić, a raczej roślinom. Chociaż w sumie człowiekowi mówią, że C O dwa też szkodzi, a szczególnie naszej planecie. Ale od razu tutaj uspokajam wszystkich ludzi od pani Grety, bo to już jest pani, a nie dziecko, że takie ilości C O dwa, jakie podajemy do akwarium, są zupełnie nieszkodliwe. Ja tutaj miałem raczej na myśli C O dwa z kominów, a nie z akwarium. Oczywiście w kontekście ochrony naszej planety. Jeśli już zdecydujemy się na suplementację C O dwa, najlepiej łączyć to z nawozami i odpowiednim oświetleniem. Na koniec dzisiejszego odcinka na temat odpowiedniego doboru sprzętu do akwarium należy tutaj też wspomnieć o różnego rodzaju dozownikach płynów, karmnikach automatycznych, komputerów P H, automatycznych dolewek i innych technicznych udogodnień. Powiem krótko, te wszystkie sprzęty na pewno pomagają w akwarystyce, ale czy są konieczne? Nie wydaje mi się. Podobnie jeśli sprawa ma się na przykład jonizatorów, też nie wydaje mi się, żeby to przekładało się na jakiś efekt w postaci na przykład zmniejszenia ilości glonów czy lepszego wzrostu roślin. Nie wiem, może się nie znam, ale ja na przykład nie zauważam różnicy, kiedy na przykład akwarium jest bez jonizatora i kiedy jest z jonizatorem. Na pewno większość z tych urządzeń, o których przed chwilą wspomniałem, pomaga w czasie urlopu.
Na przykład jeżeli chodzi o karmienie, ustawiasz karmnik automatyczny i sypie się sama karma. Nie musisz prosić o to sąsiada, teściową, babcię, masz to wszystko z bani. Mało tego, jesteś pewien, że jak wrócisz, to ryby nie będą pływały w pokarmie. Znam kilka osób, które, jakby tu powiedzieć w cudzysłowie, przez pomocną dłoń straciły całe obsady. Tutaj mała taka dygresja, jeżeli chodzi o urlop i szkolenia właśnie domowników z karmienia tego. Należałoby to robić, nie wiem, dwa tygodnie co najmniej już przed urlopem i patrzeć i tłumaczyć, że po prostu ryby karmi się tyle i koniec. No albo automatyczny karmnik, to o tym, co właśnie przed chwilą mówiłem. Bo to jedno z bardziej przydatnych urządzeń, szczególnie jeżeli nie ma nas w domu. Jak masz akwarium roślinne, to na pewno komputer P H będzie pomocny. Tak samo też jeżeli chodzi o taki komputer, który dolewa nawozy automatycznie. Komputery to takie cwane bestie, mają to do siebie, że po prostu nie zapominają. Jeżeli ktoś ma bardzo pracowity dzień i zapomina przykładowo o karmieniu ryb, zapomina przykładowo o nawożeniu akwarium, no to taki komputer już nie zapomni. A tak samo jak też nie zapomni błędów, bo to ile tego pokarmu, ile tych nawozów będzie podawane, no to już tylko i wyłącznie zależy od ciebie. Trzeba o tym powiedzieć, jeżeli raz coś sknocisz, to będzie knocone całymi tygodniami. Jak jedziesz na dłuższy urlop lub jesteś właśnie, jak mówiłem, zabiegany, to automatyczna dolewka wody też na pewno się przyda. Ale te gadżety, o których wspominałem wcześniej, możesz mieć lub nie mieć, ale jest jeden gadżet, który musisz koniecznie posiadać i jest naprawdę mega tani. To nic innego jak włącznik i wyłącznik prądu. Szczególnie polecam do sterowania, włączania i wyłączania oświetlenia. W tych oczywiście godzinach, w których możesz się cieszyć tym właśnie swoim wymarzonym akwarium. Jak niekiedy czytam na grupie facebookowej, że są ludzie jeszcze między nami tacy, którzy świecą światło, kiedy im się przypomni, no to normalnie ręce mi opadają. Później tworzą się z tego właśnie mniej lub bardziej ciekawe historie typu, że ojejku, zapomniałam wyłączyć światło i świeciło się trzy dni, teraz mam dużo glonów i co z tym zrobić? Ja osobiście w akwarium świecę między osiem a dwanaście godzin. Wszystko zależy, jakie akwarium jest i na jakim etapie. Jeżeli jest akwarium high-tech z trudnymi roślinami, no to przeważnie świecę dwanaście godzin. Jeżeli jest to akwarium low-tech, z nastawieniem na ryby, to przeważnie świecę około ośmiu godzin dziennie i to w zupełności wystarcza. Jest udowodnione naukowo, że powyżej dwunastu godzin świecenia światła nie przynosi żadnych korzyści roślinom akwariowym, a na pewno przyniesie tylko i wyłącznie pożytek i korzyści naszym kochanym glonom. Rozwalają mnie ludzie, którzy mają system świecenia światła typu wstaję rano, świecę światło, idę spać, gaszę światło. To jest błędne według mnie, a argumentacja, no przecież cały czas musi się światło świecić, bo mogę sobie zobaczyć na to, co się tam dzieje, jest dla mnie śmieszna i niewytłumaczalna. Okej, powinno się patrzeć do akwarium, nawet trzeba, żeby chociaż zobaczyć, czy wszystko tam się dzieje dobrze. Ale takie długie świecenie po prostu jest męczące dla ryb, a jest zachęcające dla glonów. Ostatnim elementem, na który musimy zwrócić uwagę w tej części, powiedzmy w cudzysłowie, poradnika, to właśnie oświetlenie. Jeśli nie masz wymagających roślin, nie musisz inwestować dużych pieniędzy w drogie lampy, na przykład po sześć tysięcy. Tak, dobrze słyszysz, bo i nawet takie są w sprzedaży i nawet też droższe pewnie. Jeśli masz mało wymagające rośliny, może tego światła być mniej, ale zawsze musi być to światło o odpowiednim widmie dla roślin akwariowych. Możesz naprawdę dać dużo oświetlenia, nawet półtora wat na litr, a rośliny i tak nie będą rosły. Dla akwarium roślinnego, a w zasadzie dla roślin, najlepszym wyborem są lampy o temperaturze od pięciu i pół tysiąca do sześciu i pół tysiąca kelwinów. Należy również przypomnieć, że żadna z powyższych składowych, o których wspomniałem, jeśli chodzi o akwarystykę roślinną, nie może być pominięta. Chcesz mieć piękne akwarium roślinne? Dobrze by było posiadać system C O dwa, wystarczającą ilość światła w dobrej barwie dla roślin akwariowych, nawozić akwarium i mieć dobrą i wydajną filtrację. Jeśli Twoja akwarystyka jest nastawiona na hodowlę ryb akwariowych, to najlepiej jak w takim akwarium nie będzie C O dwa, nawozów i mocnego światła. Takie akwaria są najlepsze dla typowego akwarium poświęconego rybom. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy o wszystkim w tej części powiedziałem. Jak macie jakieś do mnie pytania albo chcecie mnie poprawić, to śmiało piszcie w komentarzach. Od jakiegoś czasu stało się taką tradycją, że tutaj na moich filmach Jakby kontroluję zainteresowanie <laughs> tym filmem, albo raczej zainteresowanie danym filmem. I tym razem nie będzie inaczej. Dla wszystkich tych, którzy napiszą w komentarzu powiedzmy C O dwa, wielki szacunek, bo to znaczy, że po prostu film zobaczyliście do końca. Po prostu będzie to dla mnie taki znak, że się nie nudziłeś na tym filmie i bardzo to dla mnie cenne. Dzisiaj to już wszystko. Zapraszam na kolejny odcinek lub live. A, na koniec, nawiązując do tego, co mówiłem na samym początku filmu. Jesteś Bogiem dla swojego akwarium. Pamiętaj, że Bóg nie robi przerw, nawet wakacyjnych, i dba cały czas, nawet w lecie, o mieszkańców tego mikrokosmosu, zwanego akwarium. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, do następnego razu. Cześć!